Witam wszystkich. Tak na szybko, mam 15 listopada. Poznajecie te wiosenne uprawy, które były takie nieudane, no wiadomo, nie? Cóż, życie. I wstawiłem taki krótki filmik, że to zostawiać czy nie samosiewy trawy. Dużo ludzi mi powiedziało, że nie, tu nie ma trawy. To są chwasty. No to tak zobaczcie sobie, jak wygląda teraz chwast. Po tych 2 miesiącach po jesieni chwast. No zwierzyna widzę cały czas mi podjada końcówki. To widać, o. Jak cały czas chodzi. Widać dużo zająców, nory kopie, te takie powyrywane. Dużo nor tu też jest różnych. Tak wygląda na szybko stanowisko chwastów, które zostawiam na wiosnę. I te chwasty będą szły w paszę. Myślę, że życica to nie jest jeszcze takim złym chwastem, żeby go nie zostawić. Tu trzeba odjąć też koszt tu uprawy, bo to nie było żadnej uprawy po wcześniejszym. Tylko dany po prostu obornik i zostawione. Miało być siane żyto, ale ze względu na to, że te jest zielono, więc odpuściłem, tak? Odszedł mi koszt zakupu nasion trawy, uprawy jakieś, tak nawet minimalne jakieś, siewu. Nawożenia mi nie odszedł, bo obornik dostała ta uprawa. I na wiosnę myślę, że też jeszcze będę obornikiem po tym leciał. Zobaczę, ile będę obornika na wiosnę, ale raczej nie oszukujmy się. Nikt nie zdobędę tyle areału, żeby, wiecie. No, tak to więc wygląda. No a to słonecznik. Myślę, że to jest tak dochodowa uprawa, że nie trzeba z niej pieniędzy mieć, wystarczy tylko posieć, prawda? Zaraz nagram jeszcze chwilę, jak po kukurydzy tej nieudanej wygląda. Jest jaśniejsze, trochę gorsze. Tam była minimalna uprawa. Pamiętacie, to pryzmy były. Słonecznik. Widać powyjadany chyba, że tak opada. Ja to w sumie nie wiem, ale widzę jakaś tu kopytka tutaj są. Zauważyłem też, że te resztki, co zostawiałem odrzuty jako zepsute. Mam wrażenie, że są kopytka i zwierzyna mi przybiera jeszcze tę kiszonkę. No a tak wygląda po minimalnej uprawie. Takiej pożniwnej, po prostu przymieszany delikatnie obornik tylko, nie? Nic, żadne wałowania, nic nie było, no bo nie miałem zamiaru zostawiać, po prostu dałem obornik. To była minimalna uprawa, po prostu obornik przymieszałem i tyle. W sumie tam byłaby szansa, żeby zostało, ale tutaj tyle nasion, czyli bank nasion został. No tu uprawa orkowa była no już dawno temu wykonywana. Jest filmik chyba w 21 roku kręcony, orka zimowa i tyle. Później był jęczmień i później po jęczmieniu już były uprawy tylko na zielono.
No już może do jęczmienia trzeba by i wrócić przy opasie. No fajnie byłoby wrócić do jęczmienia. Tylko jakoś nie umiem wyliczyć się, żeby ten jęczmień był dochodowy u mnie, nie? Żeby jakoś to... Jakoś mi się zgrało to finansowo. Trawy biorę pod uwagę w ten sposób, że na jaki plon da, to skoszę to co jest. I tyle. A wiecie co? Chyba tu sąsiad poplon siał i już daleko rzucił, bo przez całe pole jest jakby rzepak jakiś, nie? Zastanawiałem się, co jest. Musi wiatr wiał i tak zwiewało. I też powiem wam, że życica sobie radzi z talerzówką. Nie widzicie? Takie odcięcie. Oporowa jazda, nie? Odcięcie było potąd, opór był potąd, nie? I ta brustka taka, patrzcie, wraz dała radę po uprawie sąsiada. Życica ciężko wydusić, widzę, będzie z tego pola. Tam trochę takie skrobanie miedzy, a później ona wraz odrasta. To takie, no, wyskrobane, trawa rośnie, to mi nie przeszkadza, nie? Oj, tylko najgorzej orkanem tu będzie problem, bo znowu ziemi nabierze, ale pewnie to orkanem nie będziemy zbierać, bo jest nierówno, nie? Orkan strasznie w ziemię ryje. Chyba że ja po prostu nie umiem się obsługiwać orkanem. Może też tak być. Dobra, kończymy filmik. Trzymajcie się, cześć.